Witam Was serdecznie w nowym filmiku. Jak widzicie, jestem prawie bez makijażu. Mam na sobie jedynie podkład, a to wszystko dlatego, że bohaterem dzisiejszego filmiku jest kosmetyk, bez którego nie ma trwałego makijażu. Ale istnieje o nim wiele mitów, które dzisiaj postaram się obalić. Jeżeli Was zaintrygowałam, to koniecznie oglądajcie dalej. Być może zabrzmię tutaj jak nauczycielka, ale chyba powinniśmy zacząć od definicji. Czym tak naprawdę jest puder transparentny? Bo jest to kosmetyk, który wygląda tak. I wiele osób patrząc na niego myśli sobie, no okej, biały proszek, więc na twarzy też będzie biały, będzie on widoczny i będziemy wyglądać jak po wizycie w piekarni. To jest taki najczęstszy mit, który krąży wokół takiego kosmetyku, ponieważ tego się obawiamy. Nie chcemy, aby nasza twarz była biała, aby się świeciła i aby było widać, że mamy ją mocno przypudrowaną. Bez obaw tutaj naprawdę czegoś takiego nie ma, ponieważ puder transparentny. O co w tym chodzi? Transparentność tego produktu polega na tym, że składniki matujące zawarte tutaj w tym kosmetyku są przeźroczyste. One się ujednolicają ze skórą, z kolorytem naszej skóry i są niewidoczne na naszej skórze i to jest najważniejsze. Taki kosmetyk jest uniwersalny. On pasuje do każdego typu skóry i do każdego koloru skóry. On nie daje nam żadnego koloru i tutaj nie ma obawy, że będą jakieś brzydkie plamy na skórze. Co innego jest w przypadku tych em, pudrów, które dają kolor. Natomiast puder transparentny, to tutaj nie musimy się tego obawiać. On zawsze będzie dobrze dobrany. Czy to jest wiosna, lato, jesień, zima. Każda pora roku ten puder jest dobry. Jak powinniśmy z niego korzystać? Mamy opakowanie, przychodzi do nas i jest ono zaklejone. Musimy oderwać folię. Ja to robię zawsze za pomocą pęsetki czy czegoś ostrego, bo moje paznokcie nie są zbyt ostre. Ściągamy folię, zobaczcie. I to nie wszystko, ponieważ tutaj są takie dziurki. Należy przesunąć ten plastik i nie musimy tutaj się męczyć z takim, wiecie, wydobywaniem tego niepotrzebnie, bo ubrudzimy siebie i wszystko wokół. Zakręcamy wieczko, odwracamy, uderzamy kilka razy w bok, kilka razy w dół, znowu w, w bok, w dół, odwracamy i już mamy sporo pudru w środku. I to wystarczy. Druga ważna informacja jest taka, kiedy bierzemy pędzelek, pędzel zawsze musi być czysty i suchy. To jest bardzo ważne, ponieważ kiedy nabieramy puder, Teraz jest mgiełka wszędzie wokół. Nie powinno być na naszym pędzelku takich grudek, bardzo widocznych ilości tutaj um, pudru, bo wtedy nam się wszystko może osypać na nasze ubranie czy na to, co jest wokół. Bierzemy pędzel, zrzucamy nadmiar do opakowania. Chcemy, aby pędzel zostawiał tylko taką mgiełkę na naszej twarzy, aby ten puder był równomiernie nałożony. Wtedy nie musimy się obawiać, że tego pudru będzie za dużo. On ma się scalić z tym podkładem, z tym, co mamy po prostu nałożone już na twarzy. Więc taki pędzel, o, zobaczcie, nic tu się nie osypuje, a skóra jest od razu matowiona. I o to w tym chodzi, bez ryzyka, bez osypywania się, nic się tutaj nie wydarzy, nie będzie tego produktu za dużo, więc to jest ważne przy aplikacji pudru transparentnego. Musicie mieć pędzel, który jest bardzo delikatny, sprężysty i nie jest brudny. Pamiętajcie, że pędzle trzeba myć co najmniej raz na tydzień, takie do produktów pudrowych. Omiatam twarz i zobaczcie, jak szybko moja skóra jest przypudrowana i gotowa do pozostałej części makijażu, czyli do modelowania twarzy i mm, robienia makijażu oczu. Z tym pudrem możecie również robić takie rzeczy jak zabezpieczenie okolicy pod okiem. Jeżeli dacie troszkę więcej pudru pod oko i przechodzicie do makijażu oczu, robicie jakiś ciemniejszy em, makijaż, to nie musicie się obawiać tego, że jak coś się osypie, to ubrudzi Wam tutaj e, spód oka, okolice pod okiem. Wystarczy, że później usuniecie pędzelkiem delikatnie nadmiar pudru z tymi drobinkami makijażu, cieni, które się osypały i skóra pod okiem jest czysta. Jest to też tak zwany baking. Możecie nałożyć dużą ilość pudru, odczekać kilka minut i później zrzucić. Wtedy efekt jest dużo mocniejszy. Ale pamiętajcie, że pędzel zawsze musi być delikatny, czysty, wtedy efekt będzie również naturalny i nie, nie zostanie nam tutaj na twarzy bardzo dużo kosmetyku i nie będzie tego efektu pudrowości. A myślę, że na tym Wam też zależy. I to już wszystko. Jak widzicie, mitem jest to, że puder jest widoczny na skórze, że wybiela twarz. On nie brudzi, jest przeźroczysty i to jest świetne. I jest bardzo też ekonomiczny, to też musicie pamiętać. E, inaczej jest w przypadku produktów prasowanych, natomiast tutaj zużywamy tylko to, co nakładamy na pędzel. Resztę mamy cały czas jałową, em, czystą, bez żadnego kosmetyku, co też jest bardzo ważne, bo to jest bardzo higieniczne rozwiązanie. I plusem największym takiego pudru No może dwa największe plusy są tego. Pierwsze jest to, że kiedy przypudrujecie swój makijaż takim pudrem, jest dużo mniejsze ryzyko, że ubrudzicie sobie ubranie, czyli jeżeli schodzicie z podkładem niżej, również pudrujecie tutaj takim pudrem transparentnym, jest on przeźroczysty. Nawet jeżeli nie schodzicie z podkładem, a chcecie zmatowić sobie szyję, to już tutaj nie ma kompletnie ryzyka, że coś Wam się ubrudzi, bo jest to puder, który nie jest widoczny. I to jest piękne, kochani. I kolejny plus jest taki, że nie musicie dobierać odpowiedniego koloru do swojego typu skóry i koloru skóry, ponieważ taki puder możecie mieć cały rok i zawsze będzie dobrze dobrany. Prawda, że brzmi wspaniale? I tak jest, i tak jest. To jest naprawdę największy przyjaciel każdego wizażysty i każdej kobiety, bo jest to taki niezbędnik makijażowy, więc polecam Wam serdecznie. I to wszystko w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że był dla Was pomocny, że obaliłam te kilka mitów, które krążą wokół tych kosmetyków i już nie będziecie się ich bać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Nowe osoby zapraszam do subskrybowania kanału, do zostania z nami na stałe. Będzie nam bardzo, bardzo miło. To tyle. Dziękuję i do zobaczenia. Pa!